Witam, z tej strony Andrzej Micha i zapraszam na kolejne wydanie Teleexpresu. Nowe oznaczenia przystanków, miasto zareagowało i oznaczyło wszystkie przystanki w aktualne plany i rozkłady jazdy. Dzięki temu mieszkańcy mogą bez problemu poruszać się komunikacją miejską i być na czas, czy to w pracy, czy to w szkole. Mieszkańcy nie ukrywają zdziwienia, przypominają, że kilka miesięcy temu przedstawiciel transportu P K S wskazywał winę na pasażerów i nie zgadzał się ze słabymi oznaczeniami przystanków i nieaktualnymi rozkładami jazdy. Jednak mimo to mieszkańcy cieszą się, że w końcu mogą posiłkować się nowymi rozkładami jazdy. Nowa pętla autobusowa w okolicy Darłowa. Powstała nowa pętla autobusowa, projekt miasta, który został zrealizowany w tym roku, aby usprawniać ruch w całym województwie. Dzięki temu pojawiło się wiele nowych połączeń i możliwości dojazdów. Przedstawiciel P K S zakłada, że do końca roku będą mogli opublikować raport, jak nowa pętla wpłynęła na jakość dojazdów oraz czas dojazdu. Ta inwestycja to jedna z lepszych inwestycji w tym roku. Dzięki temu będziemy mogli z komfortem dojeżdżać do celu, ocenia jeden z mieszkańców. Miasto zapewniło, że to jedna z wielu inwestycji w komunikację, które planują w tym roku. Mieszkańcy nie mogą się doczekać, aż usłyszą o nowych projektach, czy to unijnych, czy zorganizowanych przez Urząd Miasta. Tak jak powiedzieli, tak zrobili. Unijny projekt budowy wysypiska śmieci zakończony. Wysypisko, które szacuje się na około dwudziestu milionów złotych, zostało właśnie otwarte. Minie trochę czasu, zanim urząd zacznie rekrutować nowych pracowników, jednak wysypisko już zaczyna funkcjonować. Miasto ocenia, że ta inwestycja może uratować jakość życia oraz dbałość o środowisko i czystość miasta. Dzięki temu mieszkańcy będą mogli żyć w czystym i schludnym mieście. Zarząd P K S szuka pracowników na stanowisko kontrolera biletów. Praca lekka, przyjemna i pożyteczna, tak przynajmniej zapewnia zarząd P K S. Ze względu na bardzo małą ilość pracowników w tym zawodzie, zarząd próbuje zachęcić mieszkańców wysoką płacą. tysiąc złotych za złapaną osobę. Takie wynagrodzenie zarząd P K S proponuje rekrutowi na start oraz owocowe czwartki. Jak zapewniają, chcą wyeliminować ludzi jeżdżących na gapę, dzięki czemu do budżetu miasta wpłynie więcej pieniędzy. Zobaczymy, co im z tego wyjdzie. Jak wiadomo, opinia wśród mieszkańców na temat kontrolerów biletów jest bardzo słaba i myślę, że dużo osób się nie zgłosi, ale to czas pokaże. A czas pokazał, że nasz czas antenowy dobiegł końca. Odcinek bardziej skierowany na fanatyków komunikacji miejskiej, ale tak wyszło. To na tyle w dzisiejszym Teleexpressie. Widzimy się w kolejnym wydaniu.